Tomasz Kuriata, dzień dobry, czy też dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy Państwo będziecie słuchać tego podcastu. Już za chwilę w studiu Wojciech Bochnak, wicemarszałek województwa dolnośląskiego.
Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Studio Językowe Status i portal doba kropka p l. Radio Doba.
Każdy na temat.
Tak mówię dzień dobry czy dobry wieczór, bo tutaj, panie wicemarszałku, muszę powiedzieć, że jeżeli radio jest na żywo, no to wiadomo, kiedy powiedzieć dzień dobry, kiedy powiedzieć dobry wieczór. Ale rozmawiamy bardzo, bardzo późnym popołudniem grudniowym, więc tutaj
Dzień dobry, jest ciemno, ale ciągle jest jeszcze dzień.
dobrze, że mamy światło włączone nad głową, także yy, i wszystko, i widzimy siebie nawzajem i, i mam nadzieję, że dobrze się słyszymy. Spotykamy się dzisiaj w, w kontekście wyjazdu, bo też dziennikarze, między innymi dziennikarze portalu doba kropka p l, mojej osobie, była w Lizbonie na Web Summit. To ogromne wydarzenie, za chwilę do niego wrócimy, ale i zostałem zaproszony właśnie przez pana, bo tutaj pan był podpisany przy tym zaproszeniu. Ale nie pojechaliśmy tam po to, żeby sobie być w Lizbonie, aczkolwiek to wyjątkowo piękne miasto, wyjątkowo piękne miejsce i poza tym to był listopad i było dwadzieścia parę stopni. Ci, co byli w Polsce, mogli nam zazdrościć, ale ta wyprawa do tej Lizbony była oparta przede wszystkim o to, żeby zabrać ze sobą ludzi, którzy są przedsiębiorcami, którzy mogliby mm, i szukają takich rynków zbytu, czy rynków swoich usług, czy właśnie czy, czy produktów na rynkach nawet nie tyle europejskich, co światowych, bo akurat jeżeli chodzi o Web Summit, to nie jest tylko spotkanie europejskich firm, tylko światowych, za chwilę więcej powiemy. Ja bym chciał, żeby pan opowiedział, co to ma wspólnego w ogóle z marszałkiem, czy teraz no, pana funkcja to wicemarszałek województwa dolnośląskiego, jak to się ma, jak to się wiąże z przedsiębiorcami, jak to się wiąże z tym Web Summit.
Tak, sam pomysł Going Global, już tak się nazywa ten projekt, jest to projekt samorządowo-przedsiębiorczy, tak bym powiedział. Pomagamy naszym przedsiębiorcom, szczególnie tym, którzy działają w branży takiej I T, ale też w branży takich nowoczesnych technologii, sztucznej inteligencji, ale też i branży medycznej, ale generalnie wysokich technologii. Mamy mnóstwo bardzo dobrych, młodych, zdolnych Dolnoślązaków, którzy nie zawsze mają środki, żeby wyjechać na takie targi, żeby zaprezentować swoje produkty. Wymyśliliśmy taki projekt z funduszy europejskich i dzięki temu projektowi praktycznie raz w miesiącu odbywają się różnego rodzaju targi na całym świecie. Są to miejsca San Francisco, Lizbona, Madryt, Brema, Berlin, Londyn, Paryż, Osaka.
Berlin, Londyn, Osaka i tak dalej.
Jest tych, jest tych wyjazdów sporo. Na czym to polega? No przede wszystkim rekrutujemy w sposób, można spokojnie podczas rekrutacji każdy, kto ma chęć i, i możliwości, może najbliższy Beauty Asia Singapur między dziewiątym a trzynastym grudnia będzie nabór do tego projektu i polega to na tym, że przedsiębiorcy zgłaszają się, rekrutowane jest dziesięciu takich przedsiębiorców, którzy mają sfinansowany wyjazd, czyli przelot, mają sfinansowany pobyt tam. To jest pobyt od, od trzech do siedmiu dni, w zależności oczywiście jak te targi długo trwają. Do nich mają opłacone stoisko, na którym jest to stoisko często dolnośląskie. Czasami jest tak, że, że tego stoiska nie ma, ale w większości miejsc takie stoisko Dolny Śląsk swoje ma, czyli prezentujemy naszych przedsiębiorców, prezentujemy też nasz region, który, który jest wyjątkowy, który jest piękny. I ci, przedsięb- ci przedsiębiorcy, tak, ci przedsiębiorcy, ci przedsiębiorcy przede wszystkim mają możliwość za darmo zaprezentować swoje wspaniałe produkty z różnej branży.
No, my, my nawzajem nie musimy się do tego akurat przekonywać.
Najczęściej jest to branża sztucznej inteligencji i I T.
Jak byliśmy w tej Lizbonie, przyznam, że ja nawet nie miałem świadomości, oczywiście poczytałem sobie i tak dalej, ale przyznam, że no był pan tam razem ze mną i z tą całą ekipą. Jak zobaczyłem ten pierwszy hangar, mówię, o, ale budynek. No i to był ten budynek, gdzie się musieliśmy zarejestrować.
Tak.
A ja myślałem, że to są, to już budynek targów w ogóle jest, nie? Więc potem tych wiele...
To było pomieszczenie też po Expo, nie? Pamiętajmy, że tam w Lizbonie był, było Expo i to były fantastycznie wykorzystane budynki, tak.
Tak? Nie, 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 niesamo, niesamowicie, niesamowicie wy, wykorzystane i tam przy wejściu już Adobe, Microsoft, prezentowały się firmy z Dubaju, z Kosowa, z Niemiec, z Włoch, z całej Europy, z całego świata.
Z całej Europy, z całego świata. To.
Było mnóstwo takie, to, to mnie właśnie fascynowało, bo rzeczywiście Dubaj z racji tego, ile ma tych Katar też, o właśnie, bogactwo niesamowite i oni się nie prezentowali jako kraj, tylko prezentowali swoje właśnie rozwiązania technologiczne właśnie w obrębie tych nowych, nowych technologii.
Katar. <laughs> Bogactwo, bogactwo tych krajów, tak.
Były też oczywiście firmy z Polski, był Wrocław, była Łódź, tak mówię, co mi się tam udało zobaczyć, że tak, d- dokładnie, ale fascynowały mnie te małe takie właśnie stoiska, które rotowały, bo tam to, to trwało trzy dni, a tam codziennie pojawiała się w jakimś punkcie na przykład inna firma, bo tylu było, było chętnych, że jednego dnia była jedna firma, drugiego dnia w tym samym miejscu była inna firma.
Warszawa.
Czyli widać, tam zobaczyłem tą potęgę nowych technologii. Przyznam, że to jest, to jest niesamowita sprawa.
Tak, i to jest, i to jest fantastyczny też pomysł, bo pamiętajmy, że, że te osoby mogą mieć pomysł, nie, mogą nie mieć pieniędzy na rozkręcenie interesu i tam, poje, i tam też pojawiają się wielcy gracze, e, którzy też te świetne pomysły kupują, mówiąc wprost, od tych młodych, energicznych e, przedsiębiorców.
O to chodzi w takich targach. I czy, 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 czuję, czuję że, że ci panowie z, Katar, z Kataru i z Dubaju to przyjechali po, niekoniecznie prezentować swoje technologie, tylko takie, takie, takie odniosłem wrażenie i tak było stoisko, nie wiem, Microsoftu, gdzie, nie wiem, czy pan widział, grali w ping-ponga.
Ale pojechali, przyjechali łowić też te technologie od innych.
Można było tam wygrać jakieś gadżety. Ja tam nie widziałem jakiegoś wielkiego zaangażowania w opowiadania, czym się zajmuje Microsoft i czuję, że oni też przyjechali po to, żeby szukać takich właśnie nowych rozwiązań, takich startupów, które wspiera Urząd Marszałkowski, bo chciałbym jakby do tego wrócić. To w wielu przypadkach, zresztą te rozmowy przeprowadzaliśmy tam spacerując, oglądając i, i mając czas na takie wewnętrzne nasze tutaj y, rozmowy, że y, czasami te firmy, bo mamy takie wyobrażenie, że firma to potrzebuje jakichś milionów, czasami ona potrzebuje kilku, może kilkunastu tysięcy euro, żeby y, zacząć działać w jakimś, z jakimś tam projektem.
Euro, tak.
Czasami to są młode osoby, które no, kredytu nikt im nie da, no bo jaka historia kredytowa, jak ona jest żadna. Jeszcze biznesu nie rozkręcili, więc nie, nie zarabiają pieniędzy, a żeby zarabiać pieniądze, potrzebują kasy, więc potrzebują kogoś, kto, kto to po prostu pchnie do przodu. I myślę, że w ogóle, mo- żeby ktoś w ogóle mógł ich zobaczyć, tak?
No tak, ale my pomagamy, żeby w ogóle żeby mogli pojechać i ktoś ich zobaczyć, bo nie mieliby szans zaprezentowania się, gdyby nie, nie ten projekt i, i powiedzmy sobie szczerze, takich przedsiębiorców będzie ponad stu czterdziestu, którzy wyjadą na targi i się zaprezentują w ciągu roku.
Tak.
To jest naprawdę ogromna ilość. Ja powiem też taki przykład inny niż Lizbona, bo byłem też na, na targach w San Francisco i też były to targi nowoczesnych technologii. Tylko dwa przykłady podam. Jeden brytyjski i drugi polski. Z nami pojechali też młodzi, bardzo ambitni ludzie z Wrocławia, którzy wymyślili coś takiego, co może być fantastyczne, jak chociażby czapki z daszkiem z kewlaru, tak? Bo Amerykanie uwielbiają czapki z daszkiem i chcą jeździć bezpiecznie na rolkach, niekoniecznie w kaskach, więc oni wymyślili z kewlaru e, bardzo modne czapki z daszkiem, to się świetnie Amerykanom, baseballowe, to się świetnie Amerykanom podobało.
Takie baseballowy po prostu.
I drugi przykład, który jest e, bardzo ważny niedługo w naszym życiu, czyli kończą nam się zasoby kakao i mają one drożeć. Bardzo mocno kakao będzie drożeć i czekolada będzie coraz droższa. I rozmawiałem z takim Brytyjczykiem na tych targach, który pokazał mi czekoladę i smako- spróbowałem jej i była z, zro- zrobiona z bobu, z bobu podkreślam, smakowała jak czekolada i była cztery razy tańsza niż czekolada z kakaowca. No więc to są, to są na pewno takie...
Ale dobrze, że pan to, dobrze, że pan to powiedział, bo czasami mamy takie wrażenie, że mówiąc o tych nowych technologiach mamy na myśli Facebooka, właśnie Microsoft, Apple.
Tak. A ja mówię o bobie, z którego czekoladę wyprodukowano.
Y, y, dokładnie, bo, znaczy, bo to, to musimy jakby w tej rozmowie też pokazać, że nowe technologie mogą być oparte o beauty, tak. o całą branżę beauty, właśnie niedługo takie, takie, takie targi się odbędą w Singapurze.
Tak.
Mogą dotyczyć i bardzo dotyczą, nie wiem, medycyny, czy nawet tego kasko, czapki na rolki, rower, jedzenie i tak dalej.
Tak. Ale też jedzenie.
To jest, znaczy to tak naprawdę nowe technologie dotyczą absolutnie wszystkiego. Już pomijam już motoryzację i tak dalej, bo to, to jest jakby już dla wielu oczywiste. Ale dzisiaj nowa technologia to nie jest coś osobnego. Nowa technologia jest po prostu wszędzie. Żeby nagrać ten podcast, też muszę używać technologii, żeby ktoś mógł tego odsłuchać w internecie. Widziałem tam właśnie jedną firmę, która pokazywała nowe technologie radiowe i podcastowe. Nie było tak, tam było tych, tyle tych firm, że nawet nie można było, tylko sobie zdjęcie zrobiłem, żeby znaleźć informacje w internecie. E, też się tego nie spodziewałem, że to właśnie taka, no ta branża też tam się w jakiś sposób pokazała.
No tak, ale jeszcze coś powiem fantastycznego, że te nowoczesne technologie też widzimy w miastach, bo tak jak mówię, byliśmy w San Francisco, gdzie była ta Dolina Krzemowa słynna, czyli tam Amerykanie wymyślają wszystko, natomiast Chodząc po mieście, no widzieliśmy inteligentne samochody, które, taksówki, które jeździły bez kierowców, tak? No jeszcze w Europie tego nie widzimy, bo prawo nie pozwala, natomiast w Ameryce jeżdżą Jaguary, nie testują, jeżdżą Jaguary, poprzez aplikację kupujemy usługę, wsiadamy do samochodu i wiezie nas po całym mieście samochód bez kierowcy.
Testują, testują. Yy, widziałem to w internecie.
A ja to widziałem na żywo.
Yy, to jednak ma, mamy coś takiego, chyba tak mi się wydaje, pan to pewnie odczuł tak samo, że to jest, oglądamy jak science fiction, yy, nie czujemy jeszcze się pewnie z czymś takim, no bo kurczę, wsiąść do taksówki, żeby nas gdzieś zawiózł, zawiozła, no właśnie to nas zawiózł, zawiozła taksówka, bo nawet nie taksówkarz, bo go nie ma.
Nie ma go.
To robi wrażenie, przyznam. Nie byłem, nie byłem.
To robiło na mnie ogromne wrażenie, tak to prawda.
Na mnie, na mnie też, myślę, że na każdym, kto, kto powiedzmy już, nie wiem, ten co mieszka w San Francisco pewnie się przyzwyczaił, a może nie przyzwyczaił, ale ci, co przyjeżdżają z zewnątrz, na pewno e, mogą tutaj być bardzo zaskoczeni. Te nowe technologie, bo dzisiaj też y, ja uczestniczyłem w tym spotkaniu, więc tutaj też pan nie może mnie w niczym ściemniać. Byliśmy w pierwszy dzień na takim spotkaniu organizowanym przez też startupy wrocławskie, znaczy nie tylko wrocławskie, ale organizowane przez startupy wrocławskie, ale spotkanie różnych firm, gdzie widziałem naprawdę takich podnieconych młodych ludzi, którzy po prostu mówili, że ja przed chwilą podpisałem kontrakt na tam czterdzieści tysięcy, nie wiem, złotych, euro, to jakby kwoty już nie mają znaczenia, bo gdybym tu nie przyjechał i nie rozmawiał z tymi ludźmi, to po prostu w ogóle bym w życiu mi się to nie udało, nie? To jest...
Znaczy to, to było też fantastyczne takie spotkanie tych młodych ludzi, bo
Także to nie polityk ściemnia, że tak było, tylko ja to widziałem na żywo.
tak, tak, to było w fajnym miejscu wieczorem zorganizowane spotkanie, dyskusja, ci ludzie mogli przy herbacie i przy innych trunkach mogli porozmawiać wieczorem o swoich fantastycznych pomysłach.
<laughs>
I myślę, że targi to jest jedno, ale takie spotkania kuluarowe, gdzie jest luźna atmosfera, też powoduje, że takie kontrakty się zawiera. Bo wiemy, że w polityce, w kuluarach się rzeczy dzieją, najwięcej się rzeczy dzieje, ale w biznesie również, tak.
Ale tam w ogóle były... Ale, ale, ale w biznesie, w biznesie również to też było widać, tam w ogóle były dyskusje, no bo też pojawiły się media, więc tam były dyskusje, media, polityka, nowe technologie, rozwiązania. Ja nawet nie zdążyłem przejść parę kroków, po prostu stałem z tymi ludźmi, którzy się przewijali i dyskutowaliśmy na różne tematy, ale właśnie to ta ich radość tego, że mogą naprawdę, że to nie jest jakaś bajka, tylko naprawdę funkcjonują i, i ca, ca, cały świat.
I tam była cała Europa i cały świat tam był, tak.
Tutaj spotykam człowieka, który jest Polakiem, mieszka w Belfaście, mówię o prawdziwej tak. historii, który przyjechał z kolegą, który jest jego wspólnikiem, mieszka w Krakowie, razem tworzą firmę technologiczną, taki mały startup. Tutaj podchodzi drugi człowiek i opowiada, że robi technologię do aplikacji internetowych. Ja, ja śmiałem się, że ja w sumie nie muszę się ruszać, tylko mogę stać i pokazywać oczami, że ja jestem chętny do rozmowy i tych rozmów było bardzo dużo. To naprawdę było takie optymistyczne.
Ale pokolenie było poniżej trzydziestego roku życia. Sami młodzi ludzie, fantastyczni młodzi ludzie, tak.
Takie, takie, takie jak my, takie jak my, panie marszałku, takie jak my.
Tak.
Młodość jest w sercu, w, w umyśle, w, a nie tylko tam na jakimś peselu. Nie będziemy mówić, ile mamy lat, bo komu to jest potrzebne.
Wrócę jeszcze do, do tych firm, które sam pan powiedział, sto czterdzieści, dobrze, dobrze usłyszałem, sto czterdzieści firm, które, które mogą w tym wszystkim funkcjonować.
Tak, tak, tak rocznie, tak.
Jaka jest, rozumiem, jeżeli chodzi o, o to, jak wygląda, no, no bo musi być weryfikacja, to nie jest tak, że tylko dziesięć firm jest chętnych.
dziesięć na każdy wyjazd.
Jak wygląda ta procedura, tak w skrócie, jakby pan powiedział? Oczywiście wszystko na stronie Urzędu Marszałkowskiego.
Tak, wszystko jest na stronie internetowej, jest określony termin, gdzie firmy mogą aplikować i dobierane są firmy pod branżę, którą jedziemy, czyli jeśli, jeśli jest to branża I T czy medyczna, no to tylko takie firmy, czy beauty, to takie firmy, tak, to takie firmy będą brane pod uwagę.
Czy beauty, tak jak teraz tam w Singapurze, no to musi być beauty.
Jeśli są, nie było jeszcze targów nowoczesnych technologii w budowlance, no to wtedy też takich będziemy brać, którzy produkują.
Dom, domy budowane w, w technologii drukarek trzy D.
Ale, ale, ale jeśli beauty, jeśli beauty, no to znaczy, że firmy, które produkują coś fantastycznego, coś konkurencyjnego, jak maseczki koreańskie na przykład, które są na świecie najbardziej znane, kobiety ich najczęściej używają, więc to branża beauty, ale, ale też to, co rozmawialiśmy, jeśli to będzie branża medyczna, to, to nowoczesne technologie osób, które u nas na Dolnym Śląsku produkują coś takiego ekstra fantastycznego, więc te osoby są rekrutowane w taki sposób. Trudniej jest, żeby dotrzeć do tych ludzi, niż nawet ich zrekrutować, tak bym powiedział. Także dużo wysiłku wymaga to, tak, żeby, żeby wiedzieli ludzie, że coś takiego jest, tak, tak.
No ale po to też nasze, po to też dzisiaj pana zaprosiłem, żebyśmy nie opowiadali tylko o samym. Dokładnie, dokładnie po to, bo tutaj oczywiście pana zaprosiłem, żebyśmy porozmawiali o tym, co było w Lizbonie i trochę w skrócie o tym yy, poopowiadaliśmy. Też szczegóły są też oczywiście w portalu doba kropka p l, bo tam relacjonowaliśmy całe to spotkanie. A spotykamy się dzisiaj tak naprawdę po to, właśnie to, co teraz pan powiedział, żeby firmy, które gdzieś są schowane w tych swoich symbolicznych garażach, jak Apple na początku swojej działalności, bo to są czas, często garaże, często gdzieś pokój jakiegoś młodego człowieka, bo nawet nie stać ich na jakieś wynajęcie, nie wiem, profesjonalnego czy jakiegokolwiek biura, a pomysł to naprawdę to już jest czasami trzy czwarte sukcesu.
Hmm.
Za tym po prostu muszą mieć pieniądze.
Ale mu, musi dotrzeć do nich informacja, więc na, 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 na stronę Urzędu Marszałkowskiego zdajemy sobie sprawę, że za często firmy nie wchodzą, więc dlatego też współpraca z dziennikarzami, bo to właśnie doba kropka p l czy inne portale, czy przede wszystkim też i media y, tradycyjne y, dają szansę, że ta informacja o takim projekcie Going Global dotrze do bardzo szerokiego spektrum młodych przedsiębiorców.
Ten pan z Dubaju, czy z Kataru, czy skądś tam. Tradycyjne, tak. A w opisie tego podcastu linki, już nawet żebyście państwo nie szukali, to link bezpośrednio do informacji właśnie o Going Global, żeby tam znaleźć wszelkie, wszelkie szczegóły.
To jest bardzo ważne, żeby śledzić wszystkie portale, a w szczególności portal, w którym jesteśmy, czyli doba kropka p l.
No, dziękuję bardzo. Tutaj tam rachunek pan potem za P R tam wystawi mi na pewno srogi. Jeżeli chodzi o takie inicjatywy, nazwałem to sobie tutaj w notatkach taki, takie około gospodarcze, bo to nie tylko jakby ta inicjatywa, o której dzisiaj tak dużo mówimy, czyli wspierania przy każdym tym wyjeździe, przy każdych tych targach dziesięciu firm, które są, powiedzmy, działają w tych, znaczy nie powiedzmy, tak jest, no działają w tej określonej branży, czego dotyczą targi, prawda, no bo to musi się jakoś ze sobą yy, kleić. Ale jakie jeszcze inne inicjatywy, nie wiem, prowadzi Urząd Marszałkowski? No bo to jest yy, To jest jakby jedna, jedna działalność, ale na przykład, nie wiem, mówię o jakichś grantach na inne działania, czy jakieś elementy edukacyjne, czy...
Znaczy to za, to, za tą część, którą ja odpowiadam w zarządzie województwa, czyli turystyka, to jest jeden z elementów, za który odpowiadam, no to mieliśmy teraz bardzo mocną akcję informacyjną dla naszych przedsiębiorców turystycznych. W branży turystycznej na południu Dolnego Śląska pracuje około dwieście tysięcy ludzi i powódź, którą mieliśmy na Dolnym Śląsku, nie dotknęła całej branży turystycznej, ale mówię fizycznie, nie wszystkich zalało, natomiast cała branża turystyczna bardzo mocno odczuła to, że były odwoływane przyjazdy przez szkoły, ale też do muzeów czy do różnych hoteli, ale też...
No tak, bo z, z perspektywy te, takiej rozmowy, no sam pan wie, gdzie działa Doba właśnie, na, dokładnie na południu Dolnego Śląska, w tych pięciu powiatach, plus Wrocław oczywiście.
Tak. Tak.
I ja słyszę czasami takie rozmowy, nawet ktoś tam znajomy pisze na Facebooku, a tam w ogóle do was można dojechać? No może, mo, yy, no bo słyszę, bo widziałem w telewizji, że tam prądu nie ma.
Nie, ale u was jest prąd, czy jest u was prąd, czy jest... Tak, bo widziałem w stronie, stronie śląskiej tamę, która była niestety pękła i, i większość jakby u Polaków została zbudowana taka, taki wizer, taka narracja Dolnego Śląska.
Taka narracja, że tam w ogóle prądu, prądu, już, prądu już nie ma w ogóle, od, od...
No, i walczyliśmy z tą narracją i myślę, że się udało, bo ostatnio miałem spotkanie w Srebrnej Górze z przedsiębiorcami z branży turystycznej i nie, nie mówią, że jest rewelacyjnie, ale stwierdzili, że na pewno nasza akcja promocyjna wspólna z branżą turystyczną spowodowała, że zaczęło to się ruszać. Oczywiście do góry. Natomiast no jest problem w takich miejscach jak Lądek czy Stronie Śląskie, bo te miasta trzeba odbudować.
Ale tam też będziemy za, zachęcać, bo tam też nie wszystko zostało zniszczone, tak.
Ale też musimy tym, tak, nie wszystko zostało zniszczone i, i ci,
Można powiedzieć, że większość nie została zniszczona, no.
ale naprawdę nasza branża turystyczna i przede wszystkim my jako Dolnoślązacy, odpowiedzialni i patrioci, potrzebuj, ci ludzie potrzebują naszego wsparcia, żebyśmy przyjeżdżali tam, zostawiali tam swoje pieniądze, bo to jest dla nich największa pomoc, dla tej naszej branży turystycznej. I do tego też namawiam szkoły, do tego namawiam wszystkich, którzy na weekend chcą wyjechać do Kotliny Kłodzkiej, czy tutaj w Góry Sowie, czy, czy na, naprawdę, czy Kotlinę, w Kotlinę Jeleniogórską. Ważne jest każdy przyjazd, zostawienie każdej złotówki dla naszej branży turystycznej, bo ona sobie poradzi, ale musimy to zrobić szybciej.
No ale musi sobie poradzić, kiedy, kiedy, kiedy są, kiedy są turyści, kiedy są po prostu yy, klienci.
Musimy to zrobić szybciej, tak.
Zresztą ja też Państwa zachęcam do tego, że jeżeli chcecie gdzieś pojechać, zobaczcie, jakie są noclegi w danej miejscowości, czy w okolicach tej miejscowości, bo wiadomo, że Lądek i Stronie to naprawdę tam, no nie musimy sobie tłumaczyć, co tam się zdarzyło, ale cała okolica naprawdę funkcjonuje. Tam są restauracje.
Ale, ale w Karpaczu, ale w Karpaczu były odwoływane yy, noclegi z okresu, no można powiedzieć teraz Sylwestra. No, no, no więc no to, to były takie nawet decyzje, tak, tak, takie decyzje bym bardzo, no był duży strach.
Tak jakby, tak jakby drogi, drogi zniknęły po prostu do, do Karpacza,
No nie chcę powiedzieć, że to absurdalne, no bo nie, no bo ludzie, w oczach ludzie mieli strach. Natomiast to już wróciło, ale też to było, to była ciężka praca, praca branży turystycznej, ale też i pracowników Urzędu Marszałkowskiego i przede wszystkim Dolnośląskiej Organizacji Turystycznej również.
która bardzo dynamicznie działa, ale mówię, Wyeliminować ten, ten, no ten, to źdźbło, które się gdzieś tam wbiło w oko, że widzimy tylko Armagedon i widzimy tylko problemy, brak prądu i w ogóle wszystkie mosty zawalone.
No i mieliśmy swoich ambasadorów, na przykład w osobie Piotra Zielińskiego, który zachęcał do przyjazdu na Dolny Śląsk i to się spotkało z bardzo pozytywnym odbiorem i to jest miejsce, że trzeba podziękować Piotrowi za to.
Tak. Trzeba, trzeba szukać. No tak, to jest, to jest, to jest osobowość, a tutaj pan wicemarszałek, fan piłki nożnej, a to na osobną w ogóle dyskusję, bo tutaj jak zacznę wątek, to, to w ogóle ten Web Summit i, i pomoc przedsiębiorcom już w ogóle odpadnie. E, tylko, tylko ten, ten na to spotkanie o spo...
Tylko piłka nożna by była.
Y, to ja już pana teraz dzisiaj zapraszam na takie spotkanie o Śląsku Wrocław, czy w ogóle o piłce nożnej, o sporcie w ogóle, ale no nie ukrywajmy, no piłka nożna to jest, nawet pan wicemarszałek jak wyjeżdżał, to musiał kupić, nie wiem, czy to była Benfiki, czy Sportingu Lizbona.
No i sport. O sporcie generalnie. Sportingu Lizbona. Z każdego miasta przywożę jakąś czapkę, tak.
Yy, no widziałem, także tutaj nie, no czy, czyli jednak piłka nożna. To nie był klub jednak siatkówki czy boksu, tylko piłki nożnej, także to nie da się tego ukryć. A tam dwa piękne, niesamowicie funkcjonujące w Lidze Mistrzów kluby, których tam nawet patrzyłem na Google'ach, to, to było tam, nie wiem, dwa czy trzy kilometry obok się.
Nie no, Sporting Lizbona przecież, przypominam, ograł Manchester City, no.
I, i to...
Milionerów. <laughs> Jeszcze niedawno.
Yy, tak, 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 którzy, no, których klub warty jest tam, nie wiem, dziesięć czy dwadzieścia razy więcej. No ale jak widać, nie, nie pieniądze są na boisku.
Nie zawsze, <laughs> nie zawsze.
Yy, okazuje się, że nie zawsze. Czasami ta pasja jest ważniejsza niż te pieniądze, które tam niby grają. One nie grają. Yy, One są gdzieś tam z boku tego wszystkiego. Ale zostawmy piłkę nożną, bo już mówię, tylko zacząłem mały temat, a już yy, widzę, że pan się rozkręca. Także osobna rozmowa na ten temat. Tu, a turystyka, wracając do tego, o czym, o czym mówimy, sami oprócz Piotra Zielińskiego, świetnego w ogóle człowieka, bo on jest w ogóle dobrym, bardzo fajnym człowiekiem, poza tym, że jest świetnym piłkarzem i na którego można liczyć chociażby w takich sytuacjach i chwała mu za to, ale myślę, że każdy z nas, Dolnoślązaków, albo ci, którzy kochają Dolny Śląsk, nie muszą stąd być. Musimy być ambasadorami tego, żeby tutaj zachęcać do, do przyjazdu, bo mówimy i przyznajemy się i tutaj podkreślamy to bardzo mocno, że większość miejscowości naprawdę nie miało żadnych problemów i normalnie funkcjonowało i w czasie tej powodzi i, i, i teraz tym bardziej, ale zachęcamy do wspierania okolic Lądka, okolic Stronia Śląskiego. Można, dzisiaj jest internet, działa, telefon działa, można zadzwonić, można się dopytać, można dojechać. Niebawem sezon, mam nadzieję, sezon narciarski, jest Czarna Góra, to jest po prostu, to jest przy Stroniu Śląskim.
Tak, tak, to prawda.
I można tam dojechać i stoki będą przygotowane do tego, żeby tam jeździć i hotele czy apartamenty też są przygotowane, żeby przyjąć gości. I pojawcie się przy okazji w Stroniu Śląskim, kupcie masło czy chlebek w, w piekarni, czy, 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 czy pójdźcie do restauracji, jak jest czynna, czy, czy odwiedźcie Lądek Zdrój i pójdźcie do kawiarni, która funkcjonuje, nie wiem, w parku zdrojowym.
W lokalnym sklepie.
Po prostu na tym polega wspieranie. Nie, nie chodzi o to, że mamy przywieźć teraz pieniądze, tylko No jak to w przygodności ludzkiej, no inaczej wygląda, ja ci tu pomagam, a inaczej kupuję u ciebie kawę, nocleg czy jakieś jedzenie. I do tego będziemy państwa...
Swego rodzaju solidarność, którą musimy zachować.
A Polacy solidarni, jak już udowodnili, potraf, potrafimy być i teraz tylko trzeba to ciągle yy, udowadniać.
Potrafimy być.
Turystyka, sport, ale mówię o sporcie nie zaczynam, bo to sprzęt tyle nie wytrzyma, prądu tyle nie ma w, w gniazdku, żeby to wytrzymać.
Już nic nie mówię na temat sportu.
Yy, także to będzie na pewno osobna rozmowa, bo tutaj yy, sport, Śląsk Wrocław, czy inne kluby, czy inne dyscypliny przecież, które funkcjonują, sporty zimowe, które też funkcjonują.
Na Polanie Jakuszyckiej naszej, Polanie Jakuszyckiej.
O, dlatego mówię, że następny wątek ruszę, to sama Polana Jakuszycka jest tematem, który warto ruszyć, a to absolutnie wyjątkowe miejsce. I jeżeli chodzi o turystykę, geografię w ogóle do, do spacerów, nie zawsze mówimy tylko o sportach zimowych, bo Izery są piękne, bo, bo są piękne, no i tyle, co możemy na ten temat powiedzieć. I, i to jest też kolejny wątek, który chciałbym z panem poruszyć, także mam nadzieję, bo nie wspomniałem o tym, że wiele, wiele lat był pan wójtem, trzy kadencje, dobrze liczę?
Trzy kadencje byłem wójtem Kondratowic, czyli po sąsiedzku z Łagiewnikami.
Kondratowic. A Kondratowice są, czyli z powiatem dzierżoniowskim, także ma pan bliżej do Dzierżoniowa niż do Wrocławia. No to już w ogóle to nawet, to nawet nie ma co porównywać.
Tak, to prawda, to prawda. Mieszkańcy Kondratowic jeżdżą tutaj na zakupy i zostawiają swoje pieniądze.
A że jest pan jednym z mieszkańców, to rozumiem, że pan tutaj też przyjeżdża.
To prawda.
Kondratowice kochają Dzierżoniów. Pozdrawiamy wszystkich mieszkańców, zapraszamy do Dzierżoniowa, a pan pewnie zaprasza też do Kondratowic, bo
Na Dolny Śląsk, do Kondratowic, do Dzierżoniowa.
w ogóle do Dzierżoniowa, w Góry Sowie, na ziemię kłodzką i, i w Karkonosze i w ogóle, nie wiem, ja, ja uważam, że to jest, jakby w Boboszowie był Adriatyk, to ja bym już nie musiał wyjeżdżać prawie z Dolnego Śląska.
Ale właśnie przez Boboszów ludzie jadą <laughs> nad Adriatyk.
<laughs> Dlatego chciałem tam, żeby nie trzeba było dalej jechać, tylko żeby w Boboszowie za zakrętem po prostu był Dubrownik albo inny Split. Ale to no, czasami paręnaście i to jest trochę bolesne.
No parę godzin trzeba przejechać z tego Boboszowa.
A poza tym będziemy Państwa informować. Też zachęcam do czytania portalu doba kropka p l. Zachęcam do tego, żeby sprawdzić w opisie te wszystkie linki. Jeżeli macie nawet znajomych, którzy wiecie, że oni potrafią coś fajnego robić. Może nie wierzą w to, że takie coś się udaje. To się udaje, bo są dowody na to, że przedsiębiorcy, którzy tworzą dopiero swoje firmy, ale mają świetne pomysły w różnych branżach, po prostu pojawiają się na tych targach, zdobywają kontrakty, zdobywają też doświadczenie, bo też między sobą przecież to, czasami to są firmy z jednej ulicy, a się nie znają, a, bo to jest czasami doświadczenia tak.
Tak. Wymieniają doświadczenia, być może nawiążą ze sobą współpracę, kooperację.
Albo połączą, połączą swoje siły, żeby coś, coś ciekawego robić, zwłaszcza jak działają w podobnych branżach.
Siły, tak, tak.
To jest jakby sens takich spotkań i na pewno o kolejnych też w portalu doba kropka p l i w naszym serwisie podcastowym radiodoba kropka p l na pewno będziemy informować. Także co, kolejny podcast już nie może pan, nagrało się.
Sport Lechia Dzierżoniów.
Sport Lechia Dzierżoniów, Bielawianka Bielawa i tak dalej, Orzeł Ząbkowice.
Bielawianka, Orzeł Ząbkowice, Nysa Kłodzko i wszystkie inne kluby tutaj.
I teraz jak czegoś nie wymienimy, to wie pan, co będzie. Kochamy wszystkie kluby Wszystkich miejscowości z południa Dolnego Śląska. Żeby nie było żadnych wątpliwości.
Tak jest.
Sport górą, no bez sportu jakby to, bez kultury, bez sportu,
Sport to emocje.
bez turystyki, a no sport to wiadomo. Tak, dlatego nie, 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 już panie Tomaszu, do siebie mówię, nie zaczynaj tego tematu. A nie o sporcie, a o biznesie, o tych przedsiębiorcach, których trzeba wspierać i o turystyce i przy okazji przedsiębiorcach, których w tej branży z kolei trzeba wspierać. I to już bez żadnego uśmiechu. Mówimy to z kolejnym wielkim przekonaniem. Rozmawiałem z wicemarszałkiem województwa dolnośląskiego, a jest nim Wojciech Bochnak. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Widzimy się w sobotę na targu?
Widzimy się w sobotę na targu w Dzierżoniowie.
Już bez rozmowy o polityce i tylko, tylko o tym, co można dobrego na tym targowisku kupić. Bardzo dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.
<laughs> Dziękuję.
Słuchaliście podcastu Radia Doba. Radiodoba. Każdy na temat. Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Studio Językowe Status i portal doba kropka p l.